Haulou, Michał Pozytywny Groomer. Witam Was serdecznie z czołową kamerą, czyli z tym czymś na mojej głowie. Rozpoczynam nową serię nagrań na moim kanale. Startujemy już właśnie od września. Będzie to seria Oczami Groomera, czyli będziecie widzieć to, co robię z pierwszej perspektywy, czyli można powiedzieć moimi oczami. Dlaczego taka forma? Ze względów logistycznych. Zdecydowanie łatwiej mi założyć kamerę na czoło i od razu nagrywać, niż na przykład rozstawiać kamerę na statywie, ustawiać ją, pilnować, żeby na przykład nie, nie upadła, mm, lub angażować mojego dodatkowego pracownika, żeby mnie w tym czasie nagrywał. To jest kwestia logistyczna. Druga kwestia, że po prostu e, w ten sposób nagrywane filmiki może nie są takiej mm, idealnej jakości, czyli ten... E, ten obraz nie jest taki brzytewka, no bo jednak kamerka no nie jest aż takiej dobrej jakości jak chociażby ten obiektyw, do którego teraz mówię, ale dzięki takiej właśnie perspektywie będzie wszystko podane jak na tacy. Właśnie z tej mojej pierwszej perspektywy oczami groomera będę omawiał konkretne problemy, konkretne sytuacje w ramach danych pielęgnacji. Moim zamierzeniem będzie to, żeby ta seria nie była e, albo była w mniejszym stopniu rozrywkowa, a w większym stopniu edukacyjna. Czyli e, na danych filmikach będzie pokazany konkretny e, jakiś problem lub pytanie, które pojawia się w komentarzach pod moimi wcześniejszymi filmami i ja będę chciał na te pytanie właśnie podczas nagrywki odpowiadać. Sądzę, że może to się spotkać z, z Waszym zainteresowaniem. Kolejna sprawa to jest to, że będzie to jakaś świeżość na kanale, też świeżość spośród filmów e, związanych z dog groomingiem, bo raczej e, nie spotkałem się e, z nagraniami e, w ten sposób, żeby po prostu e, widz, można powiedzieć, był w głowie groomera i widział, co groomer robi, więc już popełniłem kilka filmów tą kamerką. Zaraz będę montował i będę też upubliczniał, udostępniał te nagrania. Jeżeli macie, masz jakieś pytanie związane z pielęgnacją Twojego psa, może jesteś właścicielką psa, a może jesteś groomerem, jeżeli masz jakieś pytania, to pisz w komentarzu pod tym filmem. Te pytania będą właśnie inspirowały mi do odpowiedzi, będą mnie inspirowały do odpowiedzi chociażby w ramach serii Oczami groomera. I kwestia jest taka, że właśnie już w ramach nagrywania danej odpowiedzi będę też to wszystko komentował na żywo. Taką kamerką również nagrałem cały mój kurs zawodowy do groomingu od zera do groomera w dziewięćdziesiąt dni. Opinie moich kursantów są bardzo pozytywne, że z tej perspektywy bardzo wiele można się nauczyć, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, ktoś z Was jest zainteresowany, by zostać zawodowym dog groomerem szybciej, szybciej, łatwiej oraz taniej, to zapiszcie się na w w w kropka pozytywny groomer kropka p l, zapiszcie się do mojego newslettera, tam informuję o kolejnych sezonach współpracy ze mną. No i co, widzimy się na najbliższych nagraniach. Cześć, pa!